Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Długo mnie tutaj nie było, ponieważ miałam bardzo dużo rzeczy na głowie, jak nawet takie rzeczy jak fryzjera na okres wiosenno-letni, po prostu bieganina i inne rzeczy sprawiły, że nie mogłam nic nagrać. Ale czytałam jakieś książki w międzyczasie, nie ukrywam, że miałam też taki troszeczkę zastój czytelniczy, no ale też Wam o tym za chwilkę dosłownie opowiem. Dzisiaj powiemy sobie dosłownie o trzech książkach i będzie to takie inna formuła, taki trochę speed dating, bardzo szybko opowiem Wam o tych książkach i o cechach tych książek, które być może mogą Was zainteresować, przekonać do przeczytania. Są to książki dosyć różniące się od siebie, ale w takiej szeroko pojętej fantastyce, także chętnie Wam o nich opowiem i tak dosłownie w kilku słowach. Nie przedłużając, dosłownie nie chciałabym, żeby ten filmik był zbyt długi. Przejdziemy sobie do pierwszej książki, o której już wspominałam, jeżeli chodzi o haul książkowy poprzedni. Jest to Woal Michała Kuszewskiego i tą książkę złapałam ze względu na jej okładkę. Właściwie dosłownie spodobała mi się okładka, nie do końca nawet wiedziałam, o czym jest ta książka, a przyciągnęła ona mój wzrok i czytałam ją dosłownie, myślę, że nawet 3 miesiące temu, to było dosyć dawno. Woal opowiada o łowczyni demonów Katrionie Wes i większość fabuły tej książki skupia się nad pewnymi morderstwami i takim śledztwem, które ona ma przeprowadzać w Gatarze. Gatara to jest takie duże miasto, wokół którego wcześniej odbywała się wojna z Szaolem. I tutaj nasza główna bohaterka również brała udział w tej wojnie i co jest bardzo ciekawe, tutaj nawet jest przedstawione na okładce tej książki, mamy tutaj kobietę, która, nie wiem czy widzicie, mam nadzieję, że tak, mamy tutaj kobietę, która ma pewne blizny na twarzy. I co? Te blizny są z tego czasu wojennego, kiedy ona walczyła z demonami, które przeszły właśnie przez ten tytułowy woal do świata ludzi. I generalnie ona jest cała, bohaterka jest cała w bliznach, natomiast nie wiemy na początku książki dlaczego. Ona żyje w takiej pewnej symbiozie właśnie z demonem wilkiem. I ten demon, kiedy łączy się z jej ciałem, po prostu sprawia, że wygląda jak normalna dziewczyna, może gdzieś modyfikować jej wygląd. Właśnie ten demon. Książka, myślę, że ma bardzo wiele postaci. Nie ma tutaj dosłownie żadnego wątka romantycznego. Głównie skupiamy się na znalezieniu mordercy, właśnie demona, który może mordować w tym mieście. I mamy dużo postaci drugoplanowych, które w sumie nie są aż tak bardzo charakterystyczne. Służą też częściowo do popychania fabuły, pomagania bohaterce. Właściwie nie rozwiązujemy tej zagadki jakimiś poszlakami, jakimiś badaniami miejsca zbrodni, czy skupiania się wokół tego, o co chodzi z tymi demonami, jakie są ich właściwości i tak dalej.
Tylko tak troszeczkę przypadkiem nasza bohaterka znajduje się w miejscu, gdzie coś się dzieje. Potem znowu ona w tym ogromnym mieście zawsze znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i właściwie te wszystkie poszlaki uderzają ją w głowę, tak? Także troszeczkę bohaterami jest to popychane, co być może nie jest do końca dobre. I mam wrażenie, że tutaj ten wątek kryminalny nie jest aż tak ciekawy. Natomiast druga połowa książki już mamy tak troszeczkę też przeszłości tej bohaterki, mamy trochę tego Szeolu, mamy trochę więcej o tych demonach. I taki standardowy fragmencik, który Wam przytoczę. Kolejne książki przekartkowała, zatrzymując się dłużej na opisach i ilustracjach znanych demonów. To była wczesna, w dużej mierze niekompletna lista. Trzewioskóre, demony szarańcze, o kłach zdolnych z łatwością wyszarpnąć surowe kawały mięsa z ciała. Krwawokrtanie, sprowadzający suszę i upały, osnowije, duchy zmarłych, pełne nienawiści i okrucieństwa, zdrzazguny, przychodzące nocą, sprowadzające bóle i choroby poprzez pocałunek w czoło. A wraz z nimi agonienki, jątrzaki, fetorały, jęzoroże, wszystkie w ten czy inny sposób żywiące się cierpieniem. Tło, które jest związane z tymi demonami, z tym Szeolem, bardziej mnie to interesowało niż w sumie ten główny wątek, ale książka nie była zła. Myślę, że wydanie jest, przynajmniej okładka bardzo ładna. Jeżeli chodzi o środek, to po prostu, no nie będę Wam tego pokazywać, ale czcionka jest tak malutka w tej książce, że czytało mi się ją przez to długo. Teoretycznie ona nie ma zbyt wielu stron, bo 340 stron, a miałam wrażenie, że czytałam książkę, która ma 500 stron, przez to, że ta czcioneczka jest taka malutka. Ale no, pomijając to. I też byłam troszeczkę skonfundowana tym, że autor bardzo różnych określeń używa na główną bohaterkę. Od początku ona jest nazywana, ona się nazywa Caitriona Vess, potem jest jakieś Rio Vess, potem jest jakaś łowczyni i 1500 nazw na jedną bohaterkę, mimo że mamy też dużo bohaterów w tle. Jakoś tak ciężko mi się było w tym odnaleźć, ale to chyba tak największy też zarzut do tej książki. Jeżeli podobają Wam się takie książki, które właśnie nie skupiają się na wątku romantycznym, tylko właśnie na jakimś śledztwie, na bohaterach, ciekawym przedstawieniu świata fantastycznego, to myślę, że ta książka może Was zainteresować. No i przechodzimy dalej. Kolejna książka i właściwie kolejne dwie książki to będzie wydawnictwo Niezwykłe. To jest dosyć nowa książka wydana dosłownie w ostatnim czasie. I tutaj mamy dziewczynę, która skoczyła do morza, axie oh. I tutaj mamy taki troszeczkę baśniowy świat i mamy też nawiązania do jakichś takich baśni koreańskich, właśnie do takich azjatyckich klimatów.
Jakieś, wiecie, no samuraje, cesarstwo, no takie tematy. Jeżeli lubicie takie rzeczy, no to myślę, że sięgnięcie po tą książkę zdecydowanie byłoby dla Was. I o czym właściwie jest fabuła tej książki? W ogóle też ta książka jest już na okładce, co mnie zainteresowało jak najbardziej, jest, że powieść <laughs> zainspirowana filmem Spirited Away w Krainie Bogów. Generalnie ja uwielbiam Spirited Away. Oglądałam kilka razy, jeżeli nie oglądaliście jeszcze, to Wam serdecznie polecam. Jest to chyba jedna z takich animacji, które naprawdę są ciekawe, są troszeczkę niepokojące, niezrozumiałe do końca, ale super ciekawe. Ja mówię, to jest jedna chyba z moich takich, jeżeli chodzi o Zamek Hauru i takie inne animacje, to uwielbiam dosłownie tą animację. No ale wracając do dziewczyny, która skoczyła do morza. Mamy tutaj również krainę bogów w pewnym sensie, więc to nawiązanie ma jak najbardziej sens. No ale o czym jest ta historia? Główną bohaterką jest Mona, która żyje w krainie, która nie ma cesarza i Bóg morza jest tam takim bardzo ważnym bóstwem, ale właściwie wszystkie bóstwa są bardzo czczone, które również zajmują się, nie wiem, bóstwa wspomnień, czy bóstwo, nie wiem, rzek, bóstwo lasu, no po prostu od każdego najmniejszego elementu przyrody mamy jakiegoś innego boga. Mamy kapliczki dla tych bogów, ludzie się do nich modlą. I tutaj mamy straszne kataklizmy, straszne sztormy, które niszczą tą krainę. I dlatego ludzie co roku wysyłają pewną dziewczynę, która ma być wybranką Boga Morza, żeby go ubłaskawić i żeby po prostu te wszystkie kataklizmy się w jakimś stopniu zatrzymały i żeby ci ludzie mogli żyć spokojnie. I zostaje dziewczyna, kolejna wybrana, piękna, zdolna dziewczyna, żeby zostać poświęcona. No i okazuje się, że brat głównej bohaterki zakochuje się w tej dziewczynie i ona, żeby on mógł być szczęśliwy, żeby uratować tą dziewczynę, ona po prostu poświęca siebie i rzuca się do tego morza jako ta wybranka, tak żeby jej brat mógł być z tą kobietą szczęśliwy. Więc nasza Mona trafia właśnie do krainy bogów. I okazuje się w tej krainie, że Bóg morza śpi. I jest tam Lord Shin, Lord Domu Lotosu, który strzeże tego Boga. W tej krainie również istnieją pewne niesnaski. Niektórzy mogliby podczas tego, że Bóg morza śpi, chcieć przejąć jego moc. Także tak różne rzeczy się tam dalej dzieją, nie będę w to wchodziła, natomiast gdzieś tam Lord Shin i Mona próbują rozwiązać pewne zagadki, ta akcja się dzieje dalej. Tam wiemy, że nić, która łączy dziewczynę i Boga Morza, taka nić przeznaczenia, łączy każdą wybrankę z Bogiem Morza i ona, nasza Mona, ma nadzieję, że będzie w stanie, oprócz tego, że pomogła bratu i tak, żeby był szczęśliwy z tą kobietą, w której jest zakochany, to ona ma również nadzieję, że uratuje swoją wioskę, swój kraj, że po prostu ludzie nie będą żyli w strachu i w tych wszystkich kataklizmach, które się dzieją. Tutaj rzeczywiście mamy Dużo wątków takich baśniowych, jakieś są zdecydowanie rzeczy, które znałam, jakiś dom żurawia, dom lotosu. Tutaj nawet taki dosłownie Wam przeczytam też krótki fragmencik, który gdzieś będzie też wskazywał tą baśniowość, to kręcenie się wokół tych bóstw, tego świata duchów. I mamy: zawsze byłam otoczona przez bóstwa. Są ich tysiące. Bóg dobrobytu, w centrum naszej wioski śpiewający w skrzekocie żab. Bogini morskiej bryzy, przychodząca z zachodu wraz ze wschodem księżyca. Bóg strumienia mieszkający w naszym ogrodzie, do którego to Jun i ja zanosiliśmy nasze ofiary z ciasteczek z błota i kwiatów lotosu. Świat jest pełen pomniejszych bóstw, bo każda część przyrody ma stróża, który jej dogląda i chroni. Właśnie te bóstwa są ważne, te mity i legendy i przez to gdzieś miałam wrażenie, że wszystko też idzie tak lekko w tej książce. Jeżeli czegoś potrzebujemy, to możemy iść do jakiegoś Boga, mamy gdzieś tam jakieś miejsca, gdzie duchy przodków, możemy się z nimi porozumiewać. Gdzieś tam na ulicach też jakieś duchy nam pomagają, ale szczerze mówiąc, nawet jeżeli jakieś postacie pomagają bohaterce, gdzieś tam dalej się to wyjaśnia, więc nie jest to jakieś zupełnie nielogiczne. Więc ma to sens. I generalnie, jeżeli lubicie takie historie właśnie z baśniowością w tle, mamy tutaj jakiś taki troszeczkę romantyczny też wątek, także jeżeli takie historie Was interesują, no to zdecydowanie ta książka nie jest zbyt gruba, ona ma w okolicach 300 stron, jest dosyć cieniutka, także nie jest to długie czytanie. Myślę, że dla kogoś, kto lubi takie baśniowe historie, no ja szczerze mówiąc nie mogłam się dosyć w nią wgryźć, chyba dlatego, że ta ilość bohaterów, to takie troszeczkę skakanie od miejsca do miejsca, jakoś tak nie potrafiłam wejść w tą historię. Natomiast myślę, że jeżeli lubicie tego typu historie, to Wam się spodoba, także polecam, żebyście spróbowali. I ostatnia książka, również tutaj wydawnictwo Niezwykłe, to Toxyczne dziewczyny Rory Power. I tutaj chciałabym Wam powiedzieć, bo ta książka była przez długi czas niedostępna. To jest dosyć książka stara, bo chyba wydana 3 lata temu, wydaje mi się, przynajmniej. Natomiast była nigdzie niedostępna, gdzieś można było ją kupić z drugiej ręki za jakieś, nie wiem, 150 zł, czyli po prostu chodziła za jakieś takie kosmiczne kwoty. Natomiast teraz, nie wiem, chyba był dodruk i można po prostu wszędzie jest gdzieś tam dostępna do zakupu, także jak macie ochotę, chociażby przez tą niesamowitą okładkę, no to polecam Wam, żeby teraz poszukać tej książki. Także ja miałam ją okazję teraz czytać, to jest najnowsza książka, którą przeczytałam właściwie. Reklamowana jako feministyczna wersja Władcy Much. No Władcy Much to dosyć znana książka i dosyć klasyczna, którą też czytałam niedawno, więc stwierdziłam, że dlaczego by nie przeczytać Toksycznych dziewczyn. I o czym właściwie są toksyczne dziewczyny? Mamy pewną wyspę, na której zagnieździła się choroba. I na tej wyspie jest szkoła dla dziewcząt. One w tym momencie są za ogrodzeniem. Część z nich już zmarła na chorobę, nauczyciele też umierają. Jakby właściwie nie wiemy, jak ta choroba się u danej osoby objawi.
Mamy coś takiego jak paroksyzm, czyli nagłe wystąpienie tej choroby, czyli może powiedzmy pierwszy paroksyzm, który dostaje dana osoba, to na przykład jest totalnie krwawią plecy i gdzieś na przykład na plecach wychodzi Wam drugi kręgosłup albo powieka na oku Wam zarasta i właśnie główna bohaterka ma coś takiego, że jej oko się zasklepiło i ona czuje, że gdzieś wewnątrz tego oka coś się dzieje, że jakieś po prostu rzeczy jej tam narastają, tak? I to wywołuje ciągły ból, ciągły ból. Gdzieś tam mamy dziewczyny, które jakieś bąble na ich ciele się pojawiają, które krwawią, które gdzieś jakieś osocze się z nich wije. Czyli są to bardzo, bardzo bolesne rzeczy. I również ta przyroda wokół i wszystko, zwierzęta wokół tego miejsca również stają się dzikie, również przeobrażają się w jakiś taki straszny sposób, czyli jakby właściwie ta choroba toczy całą tą wyspę. I te dziewczyny są na kwarantannie, zamknięte. Z dorosłych została już tylko dyrektorka i jedna nauczycielka. I właściwie nikt nie wychodzi poza ogrodzenie oprócz tak zwanej brygady łodziowej, która pozyskuje od tej marynarki wojennej pewne jedzenie na przystani i te dziewczyny zabierają to jedzenie. Jest to bardzo brutalny proceder, tego jedzenia nie ma zbyt wiele. Te dziewczyny dosłownie walczą o to jedzenie, gdzieś tam biją się, więc jest to wszystko takie bardzo, powiedziałabym, od początku mroczne i jakieś takie przytłaczające. Nie jest to po prostu wesoła książka, mamy wszystkie jesteśmy sobie równe i sobie pomagamy, bo to straszna choroba, nie mamy takie kliki, takie grupki tych dziewczyn, w zależności od tego. Tutaj nasze bohaterki wydaje mi się, że mają około 15-16 lat te główne, ponieważ ten toks już dzieje się powiedzmy od 2 lat, kiedy one miały 13 lat, no oczywiście był rocznik wyżej, rocznik niżej. No i mamy trzy główne dziewczynki, to jest Biat, Hetty i Riz. I zaczynamy właśnie od tej Hetty, która myślę jest na okładce, to dziewczyna z krótszymi włosami. Tutaj mamy zakryte oko, ona właśnie miała to oko, które nie chce się goić i cały czas też się rozwala, ono musi być ciągle szyte. Także ona również ma z tym problem. Te dziewczyny uczą się strzelać, ponieważ te zwierzęta z lasu są totalnym dla nich zagrożeniem i jeżeli przedostałyby się przez to ogrodzenie, to zwykły jeleń po prostu może mieć totalnie ostre zęby i rozerwać Wam szyję. Także rzeczywiście jest to straszna sytuacja. I mamy tutaj te trzy przyjaciółki i właściwie jedna z tych przyjaciółek nagle trafia do brygady łodziowej, a druga z nich w bliskim tego czasie dostaje po prostu ten paroksyzm kolejny i trafia do ambulatorium. Takiej osoby z ambulatorium nie można odwiedzać. Ale ta druga przyjaciółka jest po prostu zdeterminowana i ona musi po prostu zobaczyć, co się dzieje z tą jej przyjaciółką, czy wszystko z nią w porządku, ponieważ tutaj te więzi się inaczej są przedstawione, zacieśniają się, ponieważ nie macie żadnego kontaktu z rodziną, z zewnętrznym światem. Tutaj mamy do czynienia z takim troszeczkę wydarzeniem i skutkiem. I te skutki tych wydarzeń zazwyczaj są dosyć negatywne, to idzie ku złemu, ku złemu, ku złemu i jakby ta dosyć mrocznie to dalej jest i dosyć negatywnie. Nie jest to książka, gdzie mamy jakieś wow, w drugim rozdziale już mamy lekarstwo i po prostu super i mamy motylki i tęcze, tak? I wszystko się dzieje na plus. Raczej to wszystko dzieje się tak złowrogo, mamy po prostu te dziewczyny drżą z zimna, kradną sobie koce, nie wiem, jest mało jedzenia i tak dalej. Także to wszystko raczej od samego początku jest dosyć mocno negatywne. I gdzieś mamy taki też drobny wątek miłosny, powiedziałabym, między dwiema dziewczynami, także takie wątki LGBTQ+, powiedziałabym, też tutaj występują. Jeżeli takie historie dosyć mroczne, dosyć negatywne Wam odpowiadają, jeżeli właśnie taka jakaś choroba, jakieś takie zachowania ludzi w zamkniętym, tej takiej bardzo negatywnej społeczności, chcecie zobaczyć, jak taka historia by się potoczyła, to myślę, że to jest też książka, którą warto sięgnąć. Całkiem nieźle się to czytało i gdzieś tam, kiedy przeszłam przez te pierwsze strony, kiedy poznajemy dogłębnie te relacje między tymi trzema głównymi przyjaciółkami, to gdzieś tam dalej już ta akcja idzie, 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 idzie szybko i gdzieś dwutorowo nawet i jest ciekawie. Chcemy wiedzieć, co tam dalej się zadzieje. Mimo że tutaj zakończenie jest dosyć otwarte, to i tak całkiem nieźle się to czytało. Wszystkie właściwie, no i to już skończę, jeżeli chodzi o tą książkę. Właściwie wszystkie te trzy książki oceniłam tak na 6-7 na 10, także to są dosyć dobre książki, nie uważam, że to są jakieś rewelacyjne arcydzieła, natomiast jeżeli, tak jak mówiłam, one wszystkie są dosyć cienkie, myślę, że nie zajmą Wam wiele czasu, jeżeli którakolwiek z tych fabuł Was zaciekawiła, no i te plusy, minusy myślę, że przedstawiłam i będziecie zainteresowani, to złapcie po tą książkę. Także dzięki Wam bardzo za to, że mnie wysłuchaliście. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!